Czy wiesz, że istnieje strategia sto procent legalna, którą wykorzystują sprytni przedsiębiorcy, aby płacić mniej, chronić swoje pieniądze i rozwijać biznes szybciej? Czy wiesz, że największe fortuny nie płacą podatków tak jak ty? I czy wiesz, że Amancio Ortega, właściciel Inditex, Zara, nie trzyma całych swoich pieniędzy w jednej firmie? To się nazywa holding. I właśnie teraz wyjaśnię Ci, dlaczego to najlepsza struktura dla biznesu. Holding to firma, która nie sprzedaje ubrań, nie buduje budynków i nie świadczy usług bezpośrednio. Jego jedynym celem jest kontrolowanie innych firm i inteligentne zarządzanie pieniędzmi. Przykład z życia. Amancio Ortega nie jest bezpośrednim właścicielem Zary. Zara należy do Inditex, a majątek Ortegi jest podzielony na kilka firm w ramach holdingu. W ten sposób chroni swoje pieniądze, płaci mniej podatków i rozwija się bez ryzyka. Inny przykład. Jeśli prowadzisz firmę budowlaną i jednocześnie wynajmujesz nieruchomości, trzymanie wszystkiego w jednej firmie to ogromny błąd. Jeśli firma budowlana popadnie w kłopoty, możesz stracić wszystkie swoje nieruchomości. Fatalny błąd. Rozwiązanie: stworzenie holdingu, który kontroluje kilka firm. Korzyści z posiadania holdingu. Gra, którą bogaci opanowali do perfekcji. jeden. Płacenie mniejszych podatków legalnie. Jeśli sprzedasz swoją firmę poprzez holding, możesz zaoszczędzić nawet dziewięćdziesiąt pięć procent podatku od zysków. Drugie, ochrona pieniędzy przed problemami prawnymi lub kryzysami gospodarczymi. Jeśli jedna firma w holdingu upadnie, twoje pieniądze i nieruchomości pozostają bezpieczne w innej firmie z grupy. Trzeci, szybszy rozwój i lepsza struktura biznesowa. Duże firmy nie działają jako jedna całość. Dzielą się na wiele podmiotów, aby się zabezpieczyć i optymalizować swoje zasoby. Czwarte, ułatwienie sukcesji w firmach rodzinnych. Jeśli masz dzieci i chcesz, aby odziedziczyły firmę, holding ułatwia ten proces i zapobiega konfliktom. Prosty przykład. Jeśli rodzinna piekarnia przechodzi z rodziców na dzieci w ramach holdingu, zarządzanie spadkiem staje się znacznie łatwiejsze i nie generuje wysokich podatków. Kiedy holding nie ma sensu? Jeśli masz tylko mały biznes i nie planujesz rozwoju. Jeśli myślisz, że chodzi tylko o unikanie podatków, Urząd Skarbowy to zbada, jeśli nie masz prawdziwego powodu. Jeśli nie masz co najmniej dwóch firm lub aktywów do rozdzielenia, czy możesz stworzyć holding później? Tak, ale im wcześniej, tym lepiej. Tworzenie holdingu po latach działalności może być bardziej skomplikowane, ponieważ może wiązać się z wyższymi kosztami prawnymi i księgowymi. Możesz stracić korzyści podatkowe, które miałbyś od początku. Przenoszenie aktywów do holdingu może wymagać dodatkowych formalności i zgód. Najlepsza opcja, jeśli już masz kilka biznesów lub nieruchomości, warto rozważyć utworzenie holdingu teraz, zanim ich wartość wzrośnie.
Twoja przyszłość jest czymś więcej niż przypuszczeniem. Szczegółowy raport i dwieście pięćdziesiąt euro. Tyle kosztuje, aby Nati uporządkowała Twój biznes.